Pam param, witam was piątkowo, nie mniej serdecznie niż zwykle. Maciek Makuła z tej strony kłania się nisko. Tak więc wracamy, jest to drugi materiał z gry, która nazywa się From Dust, czyli z prochu powstałem i się otrzepałem, czy coś w tym guście. Gra w każdym razie o bogach i bóstwach i mówiąc Bóg, mówię to oczywiście z małej litery, więc mam nadzieję, że uniknę skandalu, który niechybnie szykują mi najemnicy na tanka, gdybym używał niewłaściwej litery przy wymowie. Tak więc From Dust, symulator Boga, odrobinę kontrowersyjny, no ja jak zawsze niestety jestem entuzjastyczny, nie kryję, że nic się nie zmieniło, strasznie mi się gra podoba, no ale bądźmy bardziej krytyczni, powiedzmy o wadach, bo kilka osób mi zwracało uwagę, no bolało, że są zawiedzeni. Nie zgadzam się, ja jestem... Moje oczekiwania spełniła. No ale tak, co jest złe? Nie ma żadnych opcji grafiki, możemy sobie poustawiać grafikę, rozdzielczość ekranu, częstotliwość odświeżenia i to, czy chcemy grać w pełnym ekranie czy w oknie, to wszystko, wybrać ewentualnie kartę, jak mamy dwie, to jest zbyt mało. A często jest tak, że gra na przykład się ścina przez jakąś głupią opcję, którą wystarczy wyłączyć, bo akurat nasza konfiguracja tego nie obsługuje. Do reszty wrócimy podczas gry. Sama gra więc tak, składa się z dwóch głównych trybów, kampanii, gdzie przemierzamy z naszym tribem, tribe, z naszym plemieniem kolejne etapy oraz challenge. Pokażę wam szybko jeden challenge. Ich jest strasznie masa i są potwornie zróżnicowane, jeszcze bardziej niż etapy w grze. Ja się nie zgodzę, tam ktoś mówił, że ta gra jest strasznie schematyczna. No wszystkie są schematyczne, w strzelankach się tylko strzela, tu się tylko bawi w Boga z małej litery. A więc cóż, tutaj sprawa wygląda tak, nie udało mi się tego jeszcze wykonać, jak widzicie, że powoli nasz kapłan, czy właściwie kapłanka dochodzi do totemu, z którego bierze moc ochrony przed wodą. I mamy 18 sekund, zanim przyjdzie tsunami. Ona, gdy będzie podróżowała na piechotę, tą jakże krętą ścieżką, nie zdąży, więc musimy jej pomyc. Pomyc. To jest takie słowo, które w sumie stworzyłem nieświadomie i dokładnie dotyczy tego, co się stanie, więc będziemy musieli ją zmyć. Zabawić się w, nie wiem, śmigusa dyngusa mojej religii. Tylko dobrze trafić, by spłynęła, by nie spuścić dziecko z kąpielą i żeby poleciała w dobrą stronę. Po prostu kolejkę górską. No nie, zostało mi parę sekund. Come on, come on. Tutaj będzie dobre miejsce. Spuszczamy wodę. O! I dostaję niesamowitego przyspieszenia. Jednak chyba zbyt małego. O, idealnie. Spadło na 4 litery. Wyssamy teraz stąd wodę. No i nie pozostaje nam nic innego, jak modlić się, by ten frajer dotarł do wioski przed falą tsunami, która już tutaj robi wszystko, by zmyć ją z powierzchni ziemi. Czy mi się to uda? Nie, to jest jedno z tych trudniejszych wyzwań.
No i dotarła kapłanka, ale zbyt późno. Więc tak wygląda jedno z wyzwań, które skopałem. Nie będę was tutaj katował widokiem moich porażek. Tych wyzwań jest sporo. Może zbadam je dokładniej i pokażę jeszcze kiedyś. No ale teraz kwintesencja tej gry, czyli tryb kampanii. Każda misja zaczyna się dokładnie od takiej samej animacji. Nasi afroksiężnicy idą przez jakieś dziwne jaskinie, no i gdzieś wychodzą. Jak zobaczycie takich ludzi, to powitajcie ich otwartymi ramionami, bo nie wiadomo, przez co przeszli. A tam zadanie, no więc powiem wam, na czym polega schemat, bo oczywiście schemat jakiś musi być. A mianowicie musimy podbić dostępne w tym etapie wioski.
Tidak sebagai sisa-sisa zamani di mateso tidak menele ukali, tapi itu menderita seragam bahari.
Dużo osób nie podoba się sterowanie, no ono jest takie wsadowe, że na wsadzie operujemy samą kamerą, myszką manipulujemy tutaj obiektami. Nie mam z tym problemu, musiałem dać myszce niezłego kopa, ale to jest jeden suwak, więc nie są jakieś masakryczne ustawienia. No i to śmiga. Więc tak, mamy tutaj na tym etapie tylko 3 wioski, przeważnie są 4 i nierzadko każda z wiosek dysponuje jakąś specjalną mocą. Dodatkowo problemem jest to, że ta wioska co jakiś czas, wioska numer 2, zalewana jest przez tsunami. I teraz tak, w grze można zlecić game over, czyli przegrać etap, to nie jest typowe w grach, ostatnio są tak proste, że nie da się ich przegrać. I tutaj nastąpi to wtedy, kiedy zginą wszyscy nasi podwładni, bez nich koniec. Żegnamy się. No i tutaj zaprezentowana nam została, nie chcę wam pokazywać jeszcze wtrącając, tych bardziej zaawansowanych etapów, bo tam są naprawdę ciekawe zagwozdki, no, znaczy znając złośliwców powiedzą, że są schematyczne, ale mi się podobały. I na każdym są przeważnie inne problemy, więc zostawię was, jak będziecie chcieli sobie zagrać, to zagrajcie, by nie psuć wam wrażeń i odkrywania swobodnego, samotnego tego, co tu autorzy nam przyszykowali. Tu poznajemy lawę. No lawa jaka jest, każdy widzi. Pozwala nam tworzyć takie bardziej wytrzymałe konstrukcje skalne. Na przykład tutaj możemy zatkać dostęp do tej wioski, ale ja chyba rozwiążę ten etap w inny sposób zupełnie. Mianowicie otworzę sobie przejście tutaj. Jeśli tylko nie wybuchnie pożar w tak zwanym międzyczasie, bo lawa plus kochane roślinki oznacza wielkie problemy. Tu co jakiś czas wybucha wulkan, więc lawy ci u nas będzie dostatek. A ja stworzę tu przejście dla moich kochanych ludków, a właściwie kapłana, by doszedł do specjalnego totemu.
Totem daje na obszarze danej wioski, daje jej specjalne właściwości. W tym przypadku będzie to ochrona przed wodą, bo to jest niebieski totem. Tym samym nie będę musiał jak frajer budować tutaj muru przed tsunami, które jakiś czas przybywa i no po prostu doprowadzę do tego, że wioska będzie zabezpieczała się sama z siebie. Tutaj drugą rzeczą, trzecią już w sumie rzeczą, na którą ludzie narzekają, jest to, że ci poddani są dość głupi, mają problemy straszne z dotarciem na miejsce. No coś w tym jest, no ale no ten świat musiał być z takimi debilami, bo jakby nie potrzebowali Boga, no to jaka by była nasza rola, byśmy siedzieli sobie w niebie i ewentualnie raz w tygodniu ich błogosławili na mszy, więc nudy, czy coś w tym guście, nikogo nie obrażając, jak powiedziałem, Boga z małej litery. Właściwie tutaj ta istota nazywa się breath, czyli oddech. No, więc dbajcie o oddech, tutaj daje plus 10 do mocy. Zapraszam kapłana, tudzież kapłankę. No i wyjątkowo bez problemu dotrze. Czasami mają problemy z tym wyszukiwaniem tras, zresztą zaraz zobaczymy, czy coś się nie skopie naszej biednej sierocie. Ja tu dla bezpieczeństwa usypię jej nawet jeszcze lepszą drogę, będzie miała w ogóle A4. Tego brefa można by zatrudnić do budowy autostrad w Polsce. Poradziłby sobie, no Boże, no parę chwili byśmy mieli, wreszcie dałoby się dojechać. Odsączę w ogóle wodę tutaj, bo jak widzicie w lewym dolnym rogu, no na etapach co, oprócz doprowadzenia tych muminków do wyjścia, trzeba też, czy można też, bo to jest związane z tymi bonusami, które odkrywamy, zalesiać teren. A, bo tu się mi woda wlewa właśnie stąd. No dobra, czyli to mogę sobie tak <laughs> syzyfowa praca, mogę tą wodę przelewać, ona tak się będzie wlewać. No dobra, nie chciałem zatykać, to mam. Czy mamy tajną moc? Okej, pani wraca już. Pani zmieniła się w pana, czy mi się zdaje? Czy to było, no, czy pewnie mieszam i to wyruszył pan i nadal był pan. Chociaż może totem ma takie specjalne właściwości. O, widzicie przykład tego, o czym mówiłem. No ale to w sumie nie jest takie głupie, bo woda mi tu zniszczyła troszeczkę moją drogę morską. I ludzik sobie teraz podróżuje zupełnie na, cytuję, obkoło. Niemniej postąpiłem nie tak, jak do końca chcieli autorzy, bo oni tu chcieli, żebym zalepiał jak ten biedny robol te dziury tutaj w murze przeciw tsunami, czy w formacji górskiej, a ja ich zrobię w balona, czyli zapewnię moim wiochom zabezpieczenie i będę w cudowny, cudowny, cudowny sposób bronił się przed wodą.
I tutaj w tej wiosce dostaję moc. O, to będzie uczynienie z wody żelatyny, czy właściwie galaretki. To jest strasznie fajny bajer. Nie jest to jeszcze wino, to nie ten level, ale już coś. Z wody galaretka. Nie jest to nadzwyczajne, bo to no, normalnie się z wody robi galaretkę. Ale w tej grze wypada naprawdę świetnie. Dobra, jest bonus, jest. Jak widzicie tutaj w tym panelu symbolizującym w lewym górnym rogu wioski, moce i tak dalej, mamy niebieską obwódkę wokół jednej z wioch, co oznacza, że powinna być zabezpieczona przed wodą. Sprawdźmy, czy to ja mogę to... Albo lepiej nie, bo znając życie to coś nie wypali. Ale teraz tak, muminy dojdą tutaj. Mam nadzieję, że wyrobią się w te marne 40 sekund, bo będzie straszna siara, jak to nie wyjdzie. No potopią się po prostu. I będziemy mieć profesjonalne zabezpieczenie, nie wymagające ingerencji w ten piękny łańcuch górski. Ale streszczajcie się, 30 sekund. Kapłanka pewnie przyjdzie z opóźnieniem, czy już wyruszyła? Nie, stoi tutaj menda paskudna. Ej, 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 ej. Będzie fail. Ale wykorzystamy w takim razie właśnie moc żelatynki. O. Więc radosna muzyka, Hakuna Matata. Rosną domki. I tu gra mi instruuje, że możesz zrobić z wody galaretkę. Okej, zbliża się kapłanka. To jest to, co właśnie miało się udać w tym wyzwaniu. Kapłanka miała dojść i zapewnić taką oto ochronę przed złowrogą wodą. Jak nie zdążę, ja tu mam palec na spuście i w każdej chwili mogę włączyć użelatynkowienie wszystkiego. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba. Nie trzeba. Zobaczycie w akcji piękną osłonę przed wodą. O, full pro. Chłopaki dmią w swoje trąby, a woda jedzie gdzieś. No i dobra, gra chcemy teraz wykorzystać. No cóż, wykorzystam. Można tutaj robić na 200 sposobów. Musimy się dostać do tej wiochy. Ja co robiłem w najbardziej misterny, czyli konstruowałem akwedukty z lawy. Co nieco wam to pokażę. Mianowicie udało mi się przekierować wszystkie te strumyki tutaj w ten oto słodziaszny sposób, że nie płynęły głównym nurtem, a poszły gdzieś tam w las. Trochę to zrobił, to jest taka fajna zabawa. Wysiorbię tę lawę aż tam do wnętrza ziemi. I układam sobie taki oto akwedukt. Zobaczcie, na razie płynie ta piękna Wołga nam tutaj, a można to dosłownie wysuszyć. Nie będzie nic, tylko tytułowy dust, czyli proch, piach, czy coś takiego. Będzie sucho na bank. Powstanie suchy kanał. Ha, ha, ha.
O. No ale nie psujmy autorom tutaj tego wielkiego zamysłu, jakim jest użelatynkowienie wody. Więc tak, nakazuję moim ziomom, by powoli udali się w stronę wioski numer 3. To w ogóle jakoś nie... Wbrew kolejności jest ponumerowane, mamy 1, 4 i 3. Dwójki nie ma, no ale tak wyszło. Co jakiś czas wali ten wulkan. A potem i tak sobie puszczę tę wodę tutaj z boku. O, to na przyszłość już to zrobię. Wysiorbiemy troszeczkę lawy. I tu będzie switaśny, kochany akwedukcik. O, poleci tak i połączy się ze strumieniem numer 2. To mi ułatwi dużo tutaj problemów. No i są, oczywiście ziomy mają problem. Spoko, wasz Maciek tu jest. Proszę, z wody żelatyna. Możemy teraz, niczym prawdziwa żelatyna, zostały takie fale nawet lekko zmrożone. Wybrać sobie wszystko, ułożyć tu z boku, jak takie ciasto. Brakuje tylko wisienki, chociaż w późniejszym etapie będzie coś <laughs> podobnego i tyle. Jak to wygląda pięknie z punktu widzenia biednego małego afro księżnika. No pro, prawda? Możesz się poczuć jak Mojżesz, chłopaku, czy dziewczynko właściwie. O. A tutaj stoi sobie woda. Woda stoi. Ha, ha, ha. Nie, to byłoby ultra kiepskie. Korzystając z tego, że woda się nie przelewa, uformuję sobie mój własny, prywatny akwedukt, czy drogę tutaj konkurencyjną dla drogi, którą wytyczyła natura. Sio naturo. Jesteś zwolniona z pracy, teraz, no jak powiedziałem, rządzi Bóg Maciek. Bóg Maciuś pierwszy, chociaż to by oznaczało, że jest jakaś konkurencja, w tym świecie być może. No, zrobiłem, wyjście jest gotowe, wszyscy są szczęśliwi. No ale ja się jeszcze troszeczkę pobawię, więc uznam, że pójdziemy pod górkę. I tak, zalesimy tu cały teren, bo to jest dodatkowy bonus, za który zyskujemy straszne bzdury. Zaraz wyjdę do menu i wam pokażę, co zyskujemy, mianowicie takie pierdoły jak pamięć plemienia. To niestety nie ma zbyt dużego wpływu na gameplay. No kolejne coś ala achievementy. Tu się mi coś wylewa. Ten akwedukt trzeba będzie cały czas o niego dbać niestety, jak się takie misterne konstrukcje konstruuje, to potem jest z nim problem. Bo woda po prostu, znacie procesy. Woda podmywa i robią się dziury. O, tam już widać jak powstaje. Ale ja jestem solidnym rzemieślnikiem. O. Potem dostajemy oczywiście moce, które pozwalają nam dużo sprawniej. O, jak się wyssało tam, całą lawę z tej dziurki wyssałem. Dwuznaczności.
Hopa. No i jest prawie idealnie, mam już tutaj odsączone. Ten ja chcę to puścić tym korytem. Wszystkie wioski mają chyba już system, nie mają, idzie kapłanka. Żelatyna, droga dla pani. Tak, tak, tak. Czy będzie grało? Jest. Będzie miało zabezpieczenie przed wodą. A rzeka pójdzie gdzieś tam w las. No i to jest taka gra dla osób lubiących się tak bawić. Nie wiem, nie podoba mi się narzekanie, bo to jest wreszcie oryginalna produkcja. Jak jest oryginalna produkcja, to wszyscy narzekają, że oho, ho, to nie jest takie samo jak na przykład Black and White. No oczywiście, że nie jest. Jak było takie samo, to byłaby zrzynka, to jest gra oryginalna, to jest zupełnie inny przepis na rozrywkę. Raz możemy ten, no wiadomo, mamy prawo wymagać i narzekać, ale raz można się odczepić od tak oczywistych rzeczy, jak to, że ta gra musiała być inna. No dobra, wysyłam ich do tego Marsa, do tej rakiety. Niech lecą w końcu, bo to by wszystko trwało zbyt długo. Pozbieram stąd wodę. Mam nadzieję, że jakoś przejdą. Chociaż widzę, nawet tutaj są jakieś drogi. Boże, przyzwyczaję się tutaj. Czyżby woda się już skończyła żelatynować? A jak najbardziej, ruszyło to. Dodatkowo naprawdę ten silnik fizyczny to jest rewelacja. Zwłaszcza, że on nie bazuje jakoś tak, nie obciąża procesora, nie? To jest naprawdę talent, że nie zrobili tę grę. Ona rusza na konsolach, które mają moc przeciętnej komórki, prawda? A tu są takie rozwiązania, więc da się zrobić grę oryginalną, nie trzeba super sprzętu, da się, trzeba chcieć. Brawo, Eric Chahi. On zrobił tylko dwie takie znane gry, Heart of Darkness i Another World, czy właściwie odwrotnie. Zrobił to sam, co najlepsze, prawie że tę jedną. I pokazuje, że myślałem, że tylko umieją robić te takie platformówki zręcznościowe, przygodówkowe, a tu nie. Dla zdolnego nie ma nic trudnego, więc jeszcze raz brawo. Czy uda mi się zrobić ten idealny akwedukt? W ten sposób <laughs> czas rozrywki się niesamowicie wydłuża, bo widzicie, się tak bawię. I będzie tak, co obiecał Maciek, że tutaj nie będzie, będzie sucho, będzie suchy kanał. Tutaj jeszcze drobne mamy przewały. Ale zaraz całe wody odejdą. Ach, dobra, żelatynujemy się. Chłopaki, macie tutaj suchą stopą. Suchą stopą do wyjścia.
Więc tak oto można się bawić. Powstało takie coś. Mogłem oczywiście równie dobrze przekierowywać lawę i robić z niej różne cuda. Idealne pole dla osób lubiących fizyki. Były takie symulatory, podsyłaliście mi w linkach. No to jest dokładnie coś w tym guście, tylko bardziej złożone i w trójwymiarze. Dobra, gra się skończyła. Tu kilka osób obiecało mi, że wklei swoje opinie, bardziej krytyczne, więc dajcie im szansę, zobaczcie, to, że mają inne zdanie, to nie znaczy, że trzeba ich jechać, wręcz przeciwnie, to jest bardzo dobrze, bo no nie można wszystkim dogodzić. Mi się podoba, ale no cóż, nie jestem głosem Boga, a jestem głosem Boga w tej grze i dla nich, nie dla was. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, to był drugi materiał z From Dust, dla mnie najprzyjemniejszej produkcji. Cześć!
Kamitela merasaka zamani. Setela akamitela mekomubu. Kitamelia serpeti mereka. Lagi lengkap.